Po meczu jednej szesnastej S P S Pucharu Polski pomiędzy Hutnikiem Kraków a Wisłą Kraków. W pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny Wisły, pan Mariusz Jop. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Gratuluję zwycięstwa i proszę o
Dziękuję bardzo. No wiemy, że Puchar Polski to jest, to są takie rozgrywki, w których nie ma łatwych spotkań, rozgrywki, które rządzą się swoimi prawami. My przyjechaliśmy tutaj po to, żeby awansować do kolejnej rundy i ten cel został zrealizowany. To jest jakby najważniejsza rzecz. Oczywiście był to mecz, gdzie było dużo walki, gdzie tej płynności w grze może nie było tyle, ile byśmy chcieli. Natomiast to też trzeba brać pod uwagę murawa, jaka tutaj jest, nie jest łatwa do, do grania. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, to co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy i, i cieszę się z tego, że awansowaliśmy do kolejnej rundy i czekamy na, na rozegranie teraz spokojnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratulacje, panie trenerze. Michał Białoński, Polsat Sport. Chciałem zapytać, bo wiadomo, że z tym awansem oprócz tego, że jest ćwierćfinał, jest też, no zarobiliście dla klubu dziewięćdziesiąt tysięcy. Czy, czy dla pana to też y, ma znaczenie?
Oczywiście, że ma znaczenie, natomiast no, zupełnie o tym nie myśleliśmy, nawet nie, nie wiedziałem, jakie tutaj są kwoty za przejście do kolejnej rundy. Ja się raczej skupiam na sprawach sportowych, a od finansów są inni, którzy
Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr. Gratuluję awansu i chciałem zapytać o tę zmianę w przerwie, z czego ona wynikała? James Igbekeme wchodzi z ławki, schodzi Mark Kazmi.
No, ona była zaplanowana wcześniej. Chciałbym mieć tych dwóch zawodników gotowych na niedzielne spotkanie z Chrobrym i to była, to było tylko dyktowane. Nie jakością gry Marka, bo Mark uważam w pierwszej połowie wygląda bardzo dobrze, więc ja tutaj... Ale James nie wyglądał gorzej w drugiej połowie, więc tutaj to była do, dobra zmiana też jakościowa jednego zawodnika, który był w dobrej dyspozycji, drugiego.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, pan wczoraj o tym mówił, no ale trochę godzin minęło. Czy są jakieś no, nowe informacje w sprawie Angela Rodado i jego stanu zdrowia? Czy, czy ten jego występ rzeczywiście w niedzielę jest brany pod uwagę i jest realny?
Tak, jest realnie, jest brany pod uwagę, zresztą Angel był tutaj. <clears throat> Z każdym dniem jest coraz lepiej, więc no, liczę, liczę na to, że, że będzie mógł wziąć udział.
Mateusz Miga, T V P Sport kropka P L. Chciałem o Kacpra Duda, Dudę zapytać. Piękny gol z rzutu wolnego, to może być coś, co, nie wiem, dodatkowo go jeszcze napędzi, bo no, taka bramka to zawsze no, fajny plus, no i pewnie też efekt jego pracy na treningach.
No, zachęcam Kacpra do tego, żeby oddawał strzał, bo ma naprawdę bardzo mocne i dobre uderzenie. Czasami mu trochę brakuje szczęścia w tych niektórych sytuacjach w pierwszej lidze, bo, bo kilka razy oddawał strzały i, i czasami tam troszkę precyzji brakowało. Dzisiaj uderzył idealnie, także cieszę się, że, że tą bramkę zdobył, to mu na pewno da jeszcze taki dodatkowy impuls i, i myślę, że nabierze jeszcze, nabierze jeszcze większej ochoty do tego, żeby tych strzałów oddawać dużo. Cieszę się, bo już, już była szykowana zmiana i idealnie się wpisał przed oddaniem właśnie tego, poddaniem tego strzału. Mógł spokojnie zejść z uśmiechem na twarzy.
Bartosz Kacz, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Ja mam pytanie o tą zmianę już pod koniec, kiedy Kubę Krzyżanowskiego zmienił Grujcic. Czy to było no tak po prostu decyzja, czy to było spowodowane czymś innym? No bo niezbyt często zmieniacie jednak bocznych obrońców, jeżeli nie ma na, na przykład kartki.
Mhm. Tak, no widziałem, że Krzyżu tam już ciężko oddycha, bardzo dużo pracy włożył w ten mecz, był aktywny w ofensywie, ale też wracał do tyłu. Także chciałem wprowadzić zawodnika, który jest wysoki, bo, bo wiedziałem, że mogą być jakieś stałe fragmenty gry w defensywie, stąd taka zmiana trochę nietypowa, bo, bo w pierwszej chwili można by założyć, że w to miejsce wejdzie Leleweld jako boczny obrońca, natomiast no to było podyktowane tym, że, że rywal mógł mieć jakiś stały fragment w końcówce i potrzebowaliśmy po prostu wzrostu.
Krzysztof Kawa, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, chciałem o, z kolei o Marko Bożicia zapytać, bo dwa mecze takie rozegrał, dzisiaj dziesięć minut dłużej niż ostatnio. O taką ogólną ocenę jego właśnie powrotu i, i tego, co pan od niego oczekuje i czy on wypełnia i, i łapie w lot te zalecenia. Dziękuję.
Na pewno Marko jest piłkarzem, który ma, ma atuty w grze ofensywnej, ma dobry, ma dobry dribbling, ma taki luz, jeżeli chodzi o te działania z przodu, natomiast na pewno e, sporo więcej od niego oczekuję, jeżeli chodzi o te działania w bronieniu i w fazach przejściowych. Natomiast rozmawiamy o tym, on wie, jakie, jakie są potrzeby zespołu w tym, w tym aspekcie. Ale tak jak mówiłem też wcześniej, no jeżeli się nie trenuje pięć sześć tygodni w pełni z zespołem, tylko to jest po, po jednym tygodniu takich treningów, no to nie oczekujmy, że on będzie teraz w top formie, po prostu potrzebuje czasu. Pamiętajmy o tym, że w zasadzie zaraz jak do nas doszedł, to, to szybko ten uraz się e, mu przytrafił i, i no, potrzebuje czasu, żeby poczuć po prostu to, co, to, co my robimy w treningu i w meczu. E, liczę na niego, wierzę w niego, natomiast trzeba być cierpliwym w tym przypadku.
To jeszcze raz, może wybiegając trochę w przyszłość, tą trochę dalszą, jesteście w następnej rundzie, po dwóch meczach wyjazdowych. Jakieś życzenia specjalne teraz pan trener ma odnośnie losowania jednej ósmej finału?
Wiem, że moje życzenia nie mają tu żadnego znaczenia przy losowaniu, ale oczywiście wolałbym, żebyśmy zagrali z jakąś drużyną ekstraklasową u siebie na stadionie, po to, żeby sprawić przyjemność naszym kibicom.
Panie trenerze, chciałem jeszcze dopytać o tę sytuację w drugiej połowie, kiedy wydaje się tam z trybun wleciały jakieś rzeczy w kierunku murawy. Pan też wymienił kilka zdań z sędzią technicznym. Jak to wyglądało z pana perspektywy?
Ja widziałem, że tam jakieś butelki leciały, chyba dwie albo trzy i zgłosiłem to sędziego technicznego, on stwierdził, że jest wszystko okej. No to dla mnie kiedy nie jest okej, jeżeli dostanie ktoś w głowę, no to nie jest okej. No myślę, że to e, tak nie powinno wyglądać, no ale sędziowie są od tego, żeby decydować, co w takich sytuacjach robić.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania z sali? Pan nie ma także pytań.